Cześć, tu Patrycja i Karol po kanadyjsku. Dzisiejszy temat odcinka to plusy i minusy życia w Kanadzie.
I minusy.
Oczywiście w naszej opinii.
Tak, oczywiście w naszej opinii, nie musicie się z nią zgadzać. Natomiast no, z naszego punktu widzenia wygląda to mniej więcej tak. Um, może zaczniemy od minusów pierw.
Tak, od tej gorszej strony troszeczkę, żeby później na tych przyjemniejszych rzeczach zakończyć.
A, zakończyć dokładnie.
E, pierwsza rzecz na minus to są na pewno dosyć wysokie koszty życia tutaj. E, I tutaj od żywności zaczynając. E, kilogram piersi z kurczaka. Kilogram na pewno, czy to jest więcej?
Tak, kilogram, około dwudziestu dolarów kosztuje kilogram kurczaka.
Tak, płacimy około dwudziestu, czasami powyżej dwudziestu dolarów. To jest dosyć dużo. E, pamiętamy, jak wylatywaliśmy z Polski, cena wynosi...
Tylko około czternastu złotych było, jak wylatywaliśmy, no.
No to było dwa lata temu, ale mimo wszystko dwadzieścia dolarów, a piętnaście złotych.
No, to jest do, dosyć duża różnica.
<clears throat>
Generalnie zakupy, jeździ się, kupuje, nie wiem, jakieś owoce, nie wiem, ryż, ziemniaki, cokolwiek innego, to tak koło czterech, pięciu dyszek zostawiamy, także e, no to są dokładnie, to, to, to
Tak, takie codzienne pierdoły nawet. To zawsze, zawsze tak czterdzieści dolarów nie wyjęte, jak się gdzieś właśnie idzie na zakupy.
dokładnie
Um, także żywność jest na pewno y, kosztowna.
droga. Mieszkanie. Mieszkanie jest drogie. Mieszkanie generalnie rent, czy tam nawet kupno nieruchomości, nieruchomości są dosyć drogie.
A te nieruchomości to już jest w ogóle
Temat rzeka, ale no generalnie skupmy się na, na tych minusach, to już nie, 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 nie rozciągajmy tego, ale generalnie nieruchomości są drogie i mieszkanie gdzieś, czy to, to, to mieszkanie wynajem, czy zakup, to, to są duże pieniądze.
nawet nie jakiś wysoki, nawet nie wysoki jakiś standard, prawda?
Tak, dokładnie.
Taki przeciętny, no to są koszty od jakichś, nie wiem, mieszkanie to jest jakieś około, nie wiem, zależy ile, ile pokoi, ale od jakichś tysiąca pewnie dwustu, zaczynając na, na jednym pokoju do, nie wiem, dwóch, dwóch i pół, jeżeli wy macie więcej pokoi.
Dokładnie.
Także są to dosyć spore wydatki. Um, ubezpieczenie samochodów. To też jest coś, z czym się musicie zmierzyć na początku. Jest to duży szok, że ubezpieczenie może tyle kosztować.
Tak, dokładnie.
Za-, zaczyna się, jeżeli przyjeżdżacie właśnie tutaj, nie macie doświadczenia, e, zaczynacie od trzystu dolarów i powyżej, e, miesięcznie. Także to są naprawdę spore koszty.
No później to spada, ale mimo wszystko i tak to są dosyć duże koszty, z którymi trzeba się liczyć. Przykładowo, nie wiem, kupno jakiegoś tam samochodu czasami na, na raty. Rata jest tańsza niżeli ubezpieczenie tego samochodu, także, także warto to mieć na uwadze.
Może tak być, tak.
Jeżeli ktoś chce jakieś samochody, ogląda, nawet z Polski, że chce coś kupić, to to
A nie oszukujmy się, samochód tutaj to jest po prostu rzecz nie, nie, niezbędna, także ubezpieczenie niestety jest z tym związane.
must have. <laughs> Skoro jesteśmy przy, przy samochodach, może powiedzmy o kierowcach. To jest chyba kolejny minus.
No. <laughs>
Kierowcy tutaj, no w Polsce może takie jest, zawsze się mówiło, że w Polsce jak się pojedzie tak nerwowi, pojedzie się gdzieś na zachód, to tam o, widać, że Polacy, że jeżdżą tak nerwowo, po chamsku i tak dalej.
Że kierowcy są nerwowi.
Uwierzcie mi, że w Polsce jeździ się szybko i tak dalej. Tutaj jeździ się dużo wolniej, może nie ma tak dużo zabitych na drogach, ale wypadków jest bardzo dużo i kierowcy jeżdżą dramatycznie, są tak nieprzewidywalni. W każdym momencie z prawego pasa na dużej, ruchliwej ulicy nagle ktoś może stwierdzić, że a ja sobie tutaj zawrócę i zawraca, nawet nie popatrzy w lusterko. Kierunkowskazy i lusterka to są tutaj rzeczy zbędne dla tych kierowców, także
Może to też wynika z tego, że ludzie tutaj, jest zlepek kultur różnych i każdy jakoś tą kulturę jazdy przy-, przynosi ze swojego kraju, tak mi się wydaje. I to tak się wszystko miesza i to tak jest trochę bez ładu, bez składu.
tak, dokładnie.
Um,
No niektórzy po prostu ludzie przyjeżdżając tutaj do Kanady nie widzieli samochodu na oczy i, i tutaj no nie oszukujmy się, zrobić prawo jazdy nie jest jakoś ciężko i każdy tutaj może jeździć tym samochodem. W zasadzie każdy musi mieć prawo jazdy, bo to jest zamiast dowodu osobistego, to, to jest taki, taki podstawowy dokument tożsamości. Także każdy tutaj w zasadzie może jeździć samochodem, no i, no i to widać na ulicach, że no nie jest za bezpiecznie, jeżeli chodzi o to, trzeba po prostu mieć oczy dookoła głowy. Nie, że, że trzeba się martwić o swoje życie, ale, ale generalnie o stłuczki bardzo łatwo.
nie, bo, bo tak jak mówimy, oni tutaj nie, nie jeżdżą, nie jeżdżą strasznie szybko, więc nawet jeżeli są jakieś wypadki, to tych odsetek śmiertelnych wypadków jest stosunkowo mały.
To jest, jest, jest małe, ale...
Ale, ale stłuczek jest dużo, no i też właśnie te ubezpieczenia może dlatego takie są drogie.
No i poniekąd tak, no.
Um, co tam jeszcze? <laughs> To utniemy najwyżej teraz.
Tak, tak mamy taką listę tutaj. <laughs>
<laughs> Taką ściągę tym razem, bo postanowiliśmy się może troszkę bardziej przygotować. Um, Okej.
Dla tych, którzy lubią sobie wypić, też jest niestety wada. Jest taka, że są tylko tutaj dwa sklepy, które sprzedają alkohol.
E, one nie są otwarte dwadzieścia cztery godziny na dobę, czyli jeżeli mamy, nie wiem, piątek, sobotę wieczór, pijemy sobie piwko czy coś i nagle idziemy do lodówki i tutaj jest problem, nie ma piwka, no to jest poważny problem, bo nie pójdziecie na stację, nie kupicie go, bo czy w jakimś sklepie, aczkolwiek zmienili niby coś tam, dodali, że w niektórych sklepach może być, ale nie są to takie sklepy właśnie osiedlowe, które w ogóle nie ma otwartych sklepów takich dwadzieścia cztery godziny na dobę, przynajmniej ja nie widziałem, może są, ale, ale jest to rzadkość, nie to co w Polsce, że na każdym osiedlu gdzieś tam, o, tutaj można pójść na róg czy na stację i kupić sobie co tam potrzebujemy.
To trzeba się zabezpieczyć wcześniej. Czy w jakimś sklepie osiedlowym. Jakiś monopolowy, tak?
Tutaj tego nie ma, także każdy musi mieć zapas browarka czy jakiegoś innego w domu przed meczem czy tam coś, żeby, żeby po prostu nie umrzeć z pragnienia. Eee, no i co? No i chyba taka, taki największy minus, y, dla imigrantów to z Polski przede wszystkim to jest odległość jednak do kraju. Em, ciężko jest tutaj wybrać się tak na wakacje do Polski. Znaczy ciężko, no tak samo jak i wszędzie, kupujemy bilet, lecimy, ale raz, że te bilety są drogie, dwa, to jest duża różnica w czasie, trzeba jednak tak się przyzwyczaić do, do, do tej różnicy w czasie. E, nawet dzwoniąc do znajomych i tak dalej, no w Polsce jest, e, generalnie już noc, jak tutaj jest, e, no po południu, tak? No, sz-, może nie bez przesady, ale mimo wszystko, żeby z kimś się dzwonić w Polsce, no to jest już tam problem, nie?
Ciężko, tak, jest ciężko, żeby tak i, i im pasowało, i nam pasowało. Yy, zawsze trzeba się tam jakoś wcześniej umawiać i tam u-, uzgadniać te godziny na pewno, że, żebyśmy się na tą samą umówili.
Tak. N- No na pewno nie, nie ma takiej możliwości, żeby na, nie wiem, na weekend sobie polecieć do Polski. Jest taka możliwość, ale po prostu nie do życia to będzie, bo raz, że zmiana czasu, dwa, lot sam trwa około dziewięciu godzin przy dobrym wietrze, czasami trwają dłużej, także no, no to są jednak, ta odległość jest takim, takim dosyć sporym minusem.
Raz, że koszt, dwa, że, yy, no i też bliscy tak nie odwiedzają was tak często, jak na przykład jeżeli mieszkacie w Europie, prawda? No bo wiadomo, że, yy, koszty tego biletu są, yy, dosyć spore, więc każdy, yy, jeżeli się już wybierze, to raz na parę lat.
Dokładnie.
No i nie, nie ma się co dziwić, tak? Bo, bo nie jest to tania, tania impreza.
Dokładnie.
<clears throat>
Dokładnie. Do minusów jeszcze co trzeba zaliczyć? Służbę zdrowia, o której ostatnio mówiliśmy.
Tak, no niektórzy nam tutaj za-, zarzucają, że my tam niedużo wiemy na ten temat i tak dalej. Być może mają rację, ponieważ nie, nie, nie musieliśmy jakoś strasznie, e, do tej pory przynajmniej, e, korzystać ze służby, e, zdrowia tutaj. Natomiast, e, ch-, ch-, ci-, cieszę się, że, że ta służba zdrowia jest darmowa, ale, y, nie wiem, wyjeżdżając na zachód, przynajmniej mi się tak wydaje, jeżeli rozpoczynamy życie w, w kraju na zachodzie,
Powinna być taka strasznie ogólnodostępna, że w każdym momencie idziemy do każdego lekarza i, i, i no dla, nie wiem, dla mnie to jest taki trochę szok, że w Polsce, nie wiem, mogłem pójść do lekarza, wiadomo, zapłacić, okej, może pominijmy to płacenie, ale tutaj nie można tak sobie pójść i zrobić sobie, nie wiem, prześwietlenia nogi, czy, czy nie wiem, e,
Znaczy, jeżeli jest to jakaś sprawa taka emergency, że potrzebujesz, to oni ci to zrobią szybko, ale czasami nie są jakieś sprawy, nie, nie są, nasz stan zdrowia nie, nie wymaga jakiejś natychmiastowej interwencji, ale po prostu sami dla siebie na przykład chcemy sobie zrobić jakieś tam badania, bo coś nam, nam, nam tam strzyka i, i tutaj po prostu musimy czekać strasznie długo. Nie ma tej możliwości po prostu zrobienia tego prywatnie i dla mnie na przykład jest to duży minus.
I ostatni chyba taki minus,
Tęskni nam się za polskim jedzeniem. <laughs> Chodzi generalnie o jakość żywności tutaj.
tak,
No pomidory nie smakują tak jak te w Polsce. Właściwie to żadne, nawet mięso nie smakuje tak jak te w Polsce.
mięso też nie smakuje w Polsce. Generalnie jakość jedzenia w marketach jest e, straszna. E, w Polsce nawet w markecie mówi się, że o, że szprycują te mięso czymś, czy jakieś tam dodatki. No tutaj no to, to, to na potęgę jest robione. Tak samo te pomidory i to wszystko to jest takie sztuczne, takie, nie wiem, czy to jest te G M O czy coś, nie badam tego, ale no generalnie nie smakuje to zbyt dobrze. Szczególnie mięso, no jest takie, no dużo wody w nim, nawet jak się, jak, jak się smaży, to, to widać tą wodę, jak wypływa z tego kurczaka.
Dużo wody, jak je odmrażamy, znaczy jak je smażymy nawet.
No nie, nieapetycznie to wygląda. Jest tutaj straszna ilość tych różnych takich mrożonych, niemrożonych, takich, takich, takiego trochę dziadostwa, można by powiedzieć.
Nawet słuchajcie, fast foody smakują dużo gorzej niż w Polsce. Na przykład K F C.
Tak, właśnie, ja uwielbiam K F C, polskie K F C i oh my god, zapłacę dużo, żeby kurczę, żeby zjeść takie polskie z Polski K F C. Kurczę, no tutaj te K F C to smakuje jak jakiś dramat, jakieś przeterminowane czy coś. No a nie jedzcie, jak przyjedziecie, bo naprawdę nie warto. Tak samo Pizza Hut. Pizza Hut tutaj też jest i wygląda jak totalnie jakaś najgorsza pizzeria. Nawet nie wiem, czy w Polsce są takie kiepskie pizzerie jak tutaj Pizza Hut.
Przede wszystkim
Jest, są chyba lokale, ale generalnie większość Pizza Hut to jest taka, e, że tylko się zamawia, ewentualnie się odbiera tam. Nie ma tam stolików ani nic.
tak, nie, nie ma takiego właśnie takiej restauracji jak w Polsce, że możemy sobie usiąść, że oprócz pizzy można sobie tam różne jakieś makarony, tak.
Jakieś pasty takie tam, sałatki, jakieś inne, nie?
Nie ma, nie ma takiego czegoś, co właśnie tęsknimy za tym bardzo, bo my robiliśmy, pamiętasz festiwal?
No. No i ta Pizza Hut, ta festiwal pizzy, oh my god, no. Także tak, tak, tak to można...
E, a coś jest, chcę jeszcze powiedzieć, że jest tutaj dosyć popularne, szczególnie w sezonie letnim, y, y, takie wyjazdy gdzieś na jakieś farmy i na przykład zbieranie jabłek, czy tam jakichś owoców, warzyw, czyli generalnie są te warzywa czy owoce takie nie, nie, nie szprycowane chemią i tutaj Kanadyjczycy właśnie jeżdżą i, i zbierają, tam płacą chyba za, od tego, ile waży, od wagi.
Tak, no to można na farmę pojechać, tak. No to jest tak, odwagi. Mhm.
E, także robią to, ale no też komu się tak naprawdę tak chce jeździć, szukać tych miejsc.
No niby tak, no, no. No są możliwości, jak ktoś chce, wiadomo, są też organiczne jakieś tam markety i tak dalej, no ale z drugiej strony
Sklepy, że no.
No nie każdy chce jeździć i płacić, przepłacać i to dużo przepłacać i też tak do końca nie wiadomo, czy, czy na to, co kupuję, to jest załóżmy organik, czy, czy nie jest organik, także
No. Jeszcze bułki, takie ten chleb polski, te kajzerki, te, też nam się marzą.
no chleb, masło i takie, no generalnie jedzenie jest, jest kiepskie.
Głodni się zrobiliśmy.
No idziemy coś zjeść.
<laughs>
Jak wrócimy, to opowiemy o plusach. Okej, nie wiem, czy wiecie, ale mamy dzisiaj dziewiętnastego lutego, trzynaście stopni na zewnątrz. No jak widzicie, jedzonko zimowe.
To teraz po minusach czas na przyjemniejsze.
Na te plusy. <laughs> Okej, e, czyli co? No to z plusów dla mnie przynajmniej bardzo dużym plusem są ceny paliwa. Paliwo jest, e, no tanie. E, w tej chwili to jest koło poniżej dolara za litr. E,
Najtaniej, jak nam się udało zatankować, to chyba było w zeszłym roku zimą, to było na pewno poniżej osiemdziesięciu centów.
to było poniżej osiemdziesięciu centów za litr.
siedemdziesiąt dziewięć czy siedemdziesiąt osiem centów.
Coś, coś takiego. Także to było naprawdę niziutko. E, no samochody palą dużo, ale no styl jest tak, że naprawdę można sobie pozwolić na silnik, e, pięć kropka siedem. <laughs> I ten, e, no to paliwo jest fajnie, to jest, to jest przyjemne, że nie zwracamy w ogóle na to uwagi, ile paliwo kosztuje, znaczy ile, nie zwracamy uwagi na to, ile trzeba tankować, po prostu idziemy na stację, tankujemy i się nie przejmujemy, że, że oh my god, że znowu muszę zatankować, że dlaczego te paliwo takie drogie czy coś. Nie zwraca się w ogóle na to uwagi.
Czy jak trzeba jechać z jednego końca miasta na drugi koniec, to też jakoś tak nie, nie, nie boli aż tak bardzo.
Tak, dokładnie, nie zastanawiamy się, żeby nagrać dla was filmik, że jedziemy na drugi koniec miasta. To jest a, takie, wstajemy rano któregoś dnia i o dobra, to choć pojedziemy sobie, nie wiem, na Niagarę, tam sto parę kilometrów, także, także w ogóle się na to nie zwraca uwagi.
Co tutaj ja jeszcze lubię, to że są właśnie e, samochody są duże. To jest właściwie pierwsza rzecz, jaką, jaka się, na jaką się zwraca uwagę po przyjeździe tutaj. Samochody i highwaye, i autostrady.
Samochody duże, tak. Tak, no drogi, generalnie drogi i samochody. Ceny samochodów e, są niskie, znaczy no nie stosunkowo nisko do, do, do zarobków.
Stosunkowo niskie do zarobków.
No dużo osób, pom- no to jest inna sprawa, ale pomimo tego, że ich nie stać, to jeżdżą nowymi i w miarę dobrymi samochodami. E, co jeszcze? No drogi, no to drogi to są fajne. Właśnie tutaj jest dużo tych autostrad, highwayów e, i jest taka, mm, jakby to powiedzieć, taka kratownica, czyli ulice są No, wyglądają jak siatka taka. Nie są jakieś takie dziwnie pokręcone, jak, jak w Polsce jest tak w miarę logicznie to, to zrobione i co jakiś kawałek jest e, właśnie highway. Generalnie rzecz biorąc, no, są zakorkowane, ale te korki też nie wyglądają tak, że, że stoją. One, ten, ten ruch jedzie dosyć powoli, no chyba że jakiś wypadek jest, ale jedzie, ale, ale wolno, załóżmy tam dwadzieścia trzydzieści na godzinę, nie ma tak, że co kawałek jest czerwone światło i stoimy, i jedziemy i stoimy, i jedziemy i stoimy i takie tak w kółko, także te korki trochę też takie jeżdżące są, w miarę to jakoś idzie.
Ja na przykład wolę, mimo że kierowcy tu też mówiliśmy są trochę do bani, ale ja sto razy wolę tutaj jeździć właśnie w Kanadzie e, niż w Polsce. Jakoś e, jeździ mi się bardziej komfortowo i, i, i na pewno to jest, to jest wielki plus tutaj życia.
No, ja też tam, znaczy, mnie w Polsce nie było źle jeżdżąc, ale no tutaj, no to jest właśnie to, że tutaj trzeba uważać strasznie na drodze.
Ale to właśnie jeszcze trzeba dodać, że są bardzo fajne rozwiązania drogowe. Przede wszystkim sygnalizacje świetlne. One są za, znajdują się za skrzyżowaniem, nie, nie na skrzyżowaniu, czy tam przed skrzyżowaniem, tylko za skrzyżowaniem.
O, tak, tak.
Pamiętam w Polsce czasami, jeżeli dojeżdżało się, było się, złapało się czerwone światło i stało się pierwszym, prawda, przed pasami, albo nawet na pasach, to czasami trzeba było tak wyglądać, prawda, zaglądać, gdzie, czy jak, jakieś światło się pali, albo ewentualnie ktoś trąbił z tyłu, że trzeba jechać, a tutaj zawsze znajduje się to za skrzyżowaniem, także mamy pełną widoczność e, e, sygnalizatorów e, i to jest właśnie bardzo fajne.
Tak, albo na pasach nawet. Tak, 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 tak. A tutaj jest za. Tak, i to światło zawsze widać.
Kolejna rzecz to są strzałki, powiedz o strzałkach.
No, no to strzałki. No tutaj nie ma zielonych strzałek, jest ogólnie w prawo, tak.
<laughs> Chodzi o skręt w prawo.
Czerwone światło i możemy w prawo skręcać, chyba że są przepisy, jest jakiś znak, że nie można, czasami to się zdarza, szczególnie w downtown, ale, ale generalnie rzecz biorąc na każdym, w większości e, czerwonych świateł można skręcać w prawo, nie, nie, nie musi być żadnej dodatkowej zielonej strzałki czy czegoś takiego.
Dla Karola to i tak nie jest żadne...
Także, no ja w Polsce, no... Ja, tak, ja dużo jeździłem w Polsce, także tam nie zwracałem na to uwagi, czerwone światło i nic nie jechało, to skręcałem w prawo, ale no jak ktoś jeździ przepisowo, no to w Polsce tak nie można robić, nie, nie, nie polecam robienia czegoś takiego, bo można dostać tam, nie wiem, parę groszy za czerwone światło, ale, ale ja tak robiłem i, i tutaj generalnie jest to zgodne z przepisami i bardzo dobrze, bo uważam, że w Polsce jest to wielki błąd, że nie można na każdym czerwonym świetle skręcać w prawo, bo jeżeli nic nie jedzie, jeżeli nie ma pieszych na pasach i tak dalej, to uważam, dlaczego nie?
Karol to w Polsce widział niewidzialne strzałki. No.
No i tutaj generalnie to, to, to się sprawdza bardzo dobrze.
Ja, ja jeszcze lubię to, że te skrzyżowania tutaj em, mają wszystkie, znaczy nie wszystkie, większość ma stopy. I e, że nie ma tak jak w Polsce, że ten kto z prawej jest, e, ten kto z prawej, ten ma pierwszeństwo, tylko po prostu dojeżdżamy, wszyscy mają znak stop i dojeżdżamy do, do znaku i kto pierwszy po prostu dojechał do znaku, ten pierwszy jedzie.
A, no... Ten pierwszy jedzie.
W Polsce nie wiem, czy by się to sprawdziło, bo pewnie wszyscy byliby pierwsi.
Pierwsi. <laughs> No.
Ale tutaj nawet jak nie jesteś pierwszy, to oni czasami przepuszczają i nie, nie, nie ma z tym problemu. I nie wiem, mi się to podoba, ja, ja lubię.
Jeżeli chodzi o te przepuszczanie, to też można tutaj wspomnieć o tym, że ludzie generalnie tutaj są bardzo mili i nawet jeżeli jest tak trochę nie wiadomo, czy ja byłem pierwszy, czy ktoś inny, to zawsze jakoś tam, a ktoś wpuści, czy to właśnie na, na nie wiem, gdzieś jest jakiś ten korek, czy coś, to ludzie się wpuszczają, jest to takie bardzo, bardzo takie miłe. W sklepach nawet e, ludzie jak widzą, że nie wiem, mamy jeden, dwa zakupy jakieś, czy coś tak małego bierzemy i, i ktoś się z całym wózkiem, to o, to mówi, o tutaj chodźcie przed nas, bo, bo macie mało i tak dalej. To jest, to nie są wyjątki, to się często się spotyka.
Ogólnie, ogólnie ludzie tutaj są bardzo życzliwi, przynajmniej Kanadyjczycy.
Tak.
W ogóle Kanadyjczycy są słynni z tego, że bardzo często przepraszają, nawet nie ze swojej winy. Nawet wy w sklepie, jeżeli nawet wy niechcący kogoś szturchniecie, to on zaraz będzie oh sorry, sorry.
O, przepraszam, e, tak, tak.
Także oni są bardzo, przepraszają na każdym kroku za wszystko.
No.
I nie wiem, czy załatwianie jakichś takich spraw w urzędach, zazwyczaj ludzie są uśmiechnięci, pytają się, jak mogą pomóc. No po prostu taka życzliwość jest tutaj, nie wiem, czy to jest tak przyjęte, czy po prostu ludzie tacy są, ale, ale w porównaniu do, do polskich smutnych pań siedzących e, gdzieś za kasą, czy, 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 czy gdzieś w jakimś urzędzie, no to tutaj po prostu miło jest, że, e, że tutaj ludzie są właśnie uśmiechnięci i, i zadowoleni w większości.
No, to na, pe- na pewno jest właśnie fajne, że nikt tutaj łaski nie robi w sklepie, że siedzi na kasie czy coś, nie? I w, tak samo w urzędach. Eee, fajnie też można tutaj wspomnieć e, o tym, że tak jak teraz widzicie, jesteśmy sobie w parku. No teraz jest taka pora roku, jaka jest, ale e, generalnie latem te wszystkie tereny zielone tych parków jest tu bardzo dużo. Nie wiem jak w innych prowincjach, w innych miastach, ale no tutaj w G T A jest tego tak dużo, jest od groma, jest tak zielono. I wszędzie, nawet byle jaki trawnik jest bardzo zadbany, jest trawka przystrzyżona.
I też nawet te prywatne trawniki, że ludzie po prostu w swoich domach bardzo dbają o to, żeby szczególnie latem, żeby to, żeby trawy były piękne, zielone, żeby nie było żadnych chwastów, żeby były skoszone.
Tak, ludzie. Tak.
Jednych stać na to, żeby zatrudniać sobie firmy, które się tym zajmują, inni sami to koszą, ale prze, przeważnie, gdzie się nie rozejrzycie, to naprawdę strasznie dbają o to, żeby było czyściusieńko, prawda?
No i inni sami sobie dłubią. Tak, no czysto jest naprawdę. Nie, nie ma tak, że jakieś butelki gdzieś w parku, znaleźć butelkę gdzieś tam, gdzie się wala, to, to, to naprawdę nie znajdziecie tego.
W ogóle są duże kary za, za, za śmiecenie.
No, jest za zaśmiecanie wszędzie piszą właśnie, że kary, że kary. No generalnie ludzie nie śmiecą, nie wiem, czy im po prostu zależy na tym, żeby, żeby było czysto, czy boją się, czy co, ale generalnie jest czysto, zielono i to, to jest fajne na pewno. Eee,
Nie ma też, ja dodam, nie ma na przykład bezpańskich błąkających się psów.
Tak, nie ma właśnie bezpańskich błąkańców, zwierząt generalnie takich. No może koty gdzieś tam się znajdą, ale psów to ja nie widziałem jeszcze żadnego bezpańskiego psa tutaj. E, bardzo dużo jest zwierząt, e, wiewiórek jest bardzo dużo, jest od groma wiewiórek. E, takich, takich, e, mniejszych chipmunków też jest dużo.
Wiewiórki nie są takie ładne jak w Polsce. One są, nie, nie, nie ma prawie, nie ma, prawie w ogóle nie ma rudych wiewiórek.
No nie są, nie są.
Są, są czarne i szare.
Czarne i szare. I się nie lubią. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale zazwyczaj jak ich widzę czarną i szarą, to się biją. No i co tam? E, chyba to by było wszystko z tymi plusami.
Nie, ja myślę, że jeszcze trzeba powiedzieć o standardzie życia ogólnie, że sobie tutaj...
No tak, no to to jest w sumie taki największy plus i chyba taki magnes, który przyciąga tutaj jednak ludzi, to jest łatwość tutaj życia.
Um,
No i podniesienia sobie tego standardu życia. No jeżeli ktoś jest pracowity i chce, to naprawdę tutaj może mieć wysoki standard życia, nie musi się martwić o, o płacenie podatków, kupno drogiego samochodu czy czegoś, no bo no pracy tutaj jest od groma, jak już wspominaliśmy setki razy i generalnie rzecz biorąc, no łatwo tutaj odłożyć pieniądze i no ludzie przyjeżdżają tutaj i przede wszystkim Polacy, jak przyjeżdżają i chcą się dorobić, to to się dorobią, bo, bo, bo można, naprawdę nie jest trudno, jest niby tutaj dużo biznesów i tak dalej, ale, ale generalnie łatwo tutaj, nie wiem, nie jest problem kupić sobie lepsze auto czy coś takiego, to, to nie tak jak w Polsce, że
oczywiście trzeba na to y, pracować, to nie jest tak, że, że sobie tak...
tak, że to z nieba spada, wiadomo, ale jak ktoś po prostu chce, to nie ma z tym problemu, to naprawdę może, także to jest, to jest fajne.
Y, tak.
To jeszcze tak na koniec, żeby nie było zbyt kolorowo, ostatni minus to jest to. Chipsy paprykowe. Nie ma tego tutaj. Musicie to ściągać z Polski, bo nie znajdziecie chipsów paprykowych. Są jedne, ale tak jakby ich nie było. Także dla zjadaczy chipsów paprykowych to jest też minus. Trzymajcie się, do zobaczenia niebawem.